Kryptowaluta Trumpa. No powiem wam, kurwa, że świat już wariuje do reszty. To jest szaleństwo, kurwa. W półtora dnia chłop zyskał sześćdziesiąt milio- miliardów dolarów swoich aktywów. Oczywiście to jest wszystko wirtualne. On tego nie jest, nie jest w stanie opierdolić po tych pieniądzach, ale no teoretycznie yy, warte siedemdziesiąt miliardów kapitalizacja całości, oczywiście to się wszystko waha, ale to tylko pokazuje, Boże kochany, jacy ludzie są naiwni, zwłaszcza Amerykanie. No, ogólnie, generalnie debilne społeczeństwo, mówię e, ogólnie, bo wiadomo, że tam są mega wybitne jednostki, bo ściągają najlepszych do siebie, ale no, to jest szaleństwo, kurwa, na tych kryptowalutach jeszcze teraz, na tych altcoinach, na tym wszystkim. Melanie, kurwa, wypuściła kryptowalutę Trump, no kurwa, to jest... To, co się dzieje, to ja momentami, kurwa, nie wierzę. Normalnie przecieram, kurwa. Przecieram oczy ze zdumienia, jaki świat jest, kurwa, naiwny i głupi. No, a, a wiecie, co jest najgorsze? Ci najbiedniejsi, najmniej doinformowani, oni będą gasić światło. Czyli oni będą liczyć straty z tego wszystkiego, z tej całej zabawy, bo ci, co tworzą tą zabawę, to, no to oni na tym zarobią. Przecież tam wartości nie ma żadnej w, w tym krypto, kurwa. No poza Trumpem, w sensie nazwiskiem i to wszystko. No, ekonomii tam nie ma. No szaleństwo. Uważajcie.